Przenika? Podaj mi swą piękną rękę, zatańczmy walczyka. Bądź pozdrowiony, królu Herodzie. Cieszy nas, że w twoim rodzie nowy król z woli Najwyższego rodzi się w
Chcemy go godnie powitać, hołd i pokłony oddawać. Wskaż miejsce, gdzie go znajdziemy, darami.
Zatrząsł się Herod ze złości, słysząc o przybyszu te wieści, od trąsu niepokój czuje i w duszy już pokój knuje.
Wielce mnie cieszy nowina, godna szacunku przyczyna. Gościć was, możni magowie, lecz miejsca wskazać nie mogę. Przeto drogę wolną macie, idźcie dalej, a szukajcie. Wracając, pałacu mego nie omijajcie, abym i ja mógł pośpieszyć i serce swe ucieszyć. Nowemu królowi hołd złożyć i przed nim koronę położyć.
Herod bardzo jest zgnębiony, trudna na to rada. Nowy król już się narodził, korona mu spada.
Dziwne Heroda zwyczaje, mi, Kacprowi się wydaje, gdy on święte księgi czyta, pierwszy powinien dziecię powitać.
I mnie ta sprawa nieprosta, mowa Heroda zbyt ostra, nieszczera, choć nas ugościł, w powrotnej drodze zaprosi.
Blask gwiazdy nad ziemią nisko, to, to znaczy, że jest już blisko. Zatem żywo pospieszajmy, Dziecię Boże powitajmy.
Ja, król Herod, ja panuję, wojsku memu rozkazuję. Żołnierze, idźcie z mieczami, ściąć głowy dzieci, niech krew ulicami leci. Nie oddam berła ani korony, niech zginie nowonarodzony.
Herod ciężko spuszcza głowę, w boki się ogląda, na białą śmierć z ostrą kosą, co gniewnie spogląda.
Dość się już naużywałeś, królu Herodzie. Spróbuj mej ostrej kosy, szyję ci po wodzie. Za twą straszną nikczemność, za krzywdy i zbrodnie. Chodź, to sobie zatańczymy, pokręć się koło mnie. Spójrz, jaka jestem straszna i do tego biała. Musisz nisko się pokłonić, żebym ciebie chciała.
Stary diabeł też podcina robi.
Wspaniały. I kochani, y, proszę przyjąć, lubicie snickersy, bardzo proszę dla wszystkich. Podzielcie się. I jednocześnie ja chcę podziękować pani dyrektor, y, paniom nauczycielkom, panu Wiktorowi, paniom kucharkom i niech oni wszyscy też tutaj się nam pokażą, bo naprawdę, kochani, bez was byśmy, byśmy sobie nie poradzili. Naprawdę bardzo dziękujemy. Spójrzcie Państwo, jak pięknie mieliśmy salę udekorowaną. Ja wczoraj przyszłam, to po prostu oczy przecierałam ze wzruszenia. Pani dyrektor, bardzo, bardzo dziękujemy.
Bardzo proszę.
Proszę bardzo.
A to dla moich pracowników, tak?
Tak.
Na pewno przekażę.
Pan Wiktor nie chce się pokazać, ale jest tu z nami.
Bardzo, bardzo dziękuję. Kuchareczki oczywiście są zapracowane, ale jak zwykle.
Proszę Państwa, ja jeszcze mam komunikat dla mieszkańców osiedla.
Jako Zbawiciel na ziemię, nie bastarda niewoli, nieszczęsne Adama plemię, nie było miejsca chciałeś, ludzkość przytulić do łona. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i
Darek i tej wersji się trzymam. Kochani, Państwo teraz będziecie spożywać jagłę. Smaczna, pyszna, polecam. Ale panie kucharki przygotowały niespodziankę. Na jednym z talerzyków jest jeden grosik. Kto znajdzie, będzie miał szczęście, zdrowie na cały przyszły rok. My troszkę mniejsze, a ta osoba będzie miała troszeczkę większe. I niech się ten ktoś ujawni. Dziękuję.
No tak, jak tak ciężko. Pozbierajmy się.